Siemanko, z tej strony Byk Sławek. Dzisiaj na siłce była trenowana klata. Parę seryjek wleciało. Nie, nie, co ja pierdolę, dobra, chuj, trzeba to usunąć. Dzisiaj na siłce trenowane były plecy, brzuch, biceps, triceps, no i oczywiście orbitrek. Biceps, triceps to na razie nie będę tego komentował, co robiliśmy. Orbitrek, no to tam delikatnie oczywiście, bo to w tej chwili nie ma żadnej redukcji ani żadnego nacisku na to. Na plecy wleciały 4 serie podciągania nachwytem na szeroko, 4 serie nachwytem na wąsko. Teraz na roztrenowaniu robiłem po 2 powtórzenia, każda seria. Zwiększyłem intensywność na 3 powtórzenia. Później dociągania na wyciągu na siedząco. W ten sposób. Dołożyłem jeszcze podciągania na szeroko, ale z pomocą. Taka fajna maszyna jest, można sobie ciężar tam ustawić, z jaką pomocą ma nam pomagać. Bardzo fajna sprawa, polecam, zwłaszcza osobom, które nie są w stanie się raz podciągnąć, ale też osobom, które chcą taką na dobitkę, nie dadzą rady 10 razy się już podciągnąć, bo nie mają siły, ale taka maszynka świetnie rozwiązuje ten problem. No i jeszcze taka maszynka na siedząco, szerokim chwytem i takie podciąganie to świetnie tylne barki buduje. Bardzo fajne ćwiczenie, czuję zawsze, że działa. No i 3 seryjki na sam koniec na ławce rzymskiej, żeby dolne plecy też dostawały jakiś bodziec. No i tyle ode mnie. Mniej więcej wiecie, jak trenuję. Czy to zdaje efekt, czy nie, no to zobaczymy. Brzuszek mi urósł, co chwilę słyszę to. Również i w komentarzach słyszę, że jestem ulaniec, ale spoko. Nie przejmuję się tym, realizuję dalej swoje cele. Moim celem jest 150 na klatę w tym roku. Czy mi się to uda? Zobaczymy. Ale będę to robił stopniowo, nie tak na pełnej, żeby od razu wjechać, bo podejrzewam, że wtedy szybko się wypalę i nie będę miał na to żadnych szans. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć, piona. Psz.